Cześć, witam wszystkich na kanale Rizzer w kolejnym odcinku Ark Survival Evolved. Dzisiaj jesteśmy na serwerze PvE. W związku z tym, że ostatnio robiłem taki odcinek opowiadający o moich dinozaurach, wspomniałem wam też o karmieniu tych dinozaurów. I chciałem wam pokazać, jak bardzo jest to uciążliwe i ile czasu tak naprawdę trzeba poświęcić na tą grę. W zasadzie dziennie, tak? No bo to nie tylko chodzi o karmienie dinozaurów, ale też trzeba zebrać benzynę, żeby był prąd w lodówkach, żeby nam jajka nie gniły, czy tam kiblesy, czy tam no cokolwiek, tak? Więc w lodówkach dużo rzeczy trzymamy. Trzeba zbierać cały czas też narkotyk w zasadzie, żeby móc oswoić. I dzisiaj będziemy robić takie karmienie. Zobaczycie też, jak to wygląda ze strony osoby, która ma tyle dinozaurów co ja. Ja oczywiście mógłbym mieć tych dinozaurów więcej, ale nie chcę mieć takiej sytuacji, jak na przykład sobie polecimy tutaj troszkę na północ do innej bazy. Czekajcie chwilkę. Jakoś się zapowietrzyłem. Za szybko chyba mówię. Jak tam podlecimy, to zobaczycie, że no, renderuje nam się strasznie długo mapa. Zaraz powiem wam, jaki spadek FPS-ów. Teraz mam 45. Za chwilę będzie około 20, 10, coś takiego. To jest baza, jeszcze dinozaury się nie porenderowały. Zaczynają się lagi 16, 30, 17, 19, coś takiego. O, już teraz 5, 7. I to jest masakra. Ja wiedziałem, że tak będzie, dlatego w pewnym momencie przestałem oswajać tak masowo dinozaury na tym serwerze, bo u niego w bazie jest 10 FPS-ów, nie? Czyli no mamy dość spory spadek. Jeżeli ktoś gra na trochę słabszym sprzęcie, to i na przykład ma 30, no to tutaj w ogóle mogłoby mu chyba wysiąść to, nie? Także nie polecam oswajać aż tylu dinozaurów. To jest jedna z przyczyn. Druga z przyczyn to jest karmienie. Po prostu masakra. Ile trzeba mięsa zlucić, ile trzeba zlucić głupich jagód za każdym razem w zasadzie. No często trzeba karmić te dinozaury. Czy to są paracery, czy to są brontozaury, czy to są dodo. U mnie dodo już wszystkie zdechły, bo miałem je po prostu głęboko, głęboko gdzieś. Nie chciało mi się. Ten gość chyba też już jest retired, też mu się to znudziło. Chociaż w zasadzie nie wiem, tutaj kilka osób gra w tej drużynie, więc może i nie. No i u mnie około godzinę potrzeba na to, żeby nakarmić wszystkie dinozaury. Najgorsze jest to, że mam też dwie bazy, bo nie chce mi się przetransportować tamtych dinozaurów do tej bazy. I to polega na tym, że one po prostu pozdychały. Uznałem, że nie są mi też jakoś specjalnie potrzebne, chociaż wiadomo, no poświęciłem na każdego dinozaura naprawdę naprawdę dużo czasu, tak? Bo jesteśmy tutaj na tym serwerze oficjalnym, także tutaj oswajanie trwało po kilkanaście godzin często. Poza tym szukanie, o, 104 bronek. Poza tym oswajanie, szukanie, przepraszam, szukanie niektórych dinozaurów na 120 zajmowało mi często kilka dni, jak pamiętacie, spinozaura szukałem bardzo długo, nie mogłem znaleźć spinozaura na ponad setnym levelu. Nie mam też siodła na Giganoto. Na Giganoto no bym zebrał raczej szybko te mięcho. Dlatego Argentiva. Argentiva jest drugim takim najszybszym dinozaurem do zbierania, ze względu na to, że po prostu wszędzie możemy się nią przetransportować, ma dużo staminy, nie trzeba się zatrzymywać, tylko w zasadzie co chwila coś tam żremy, tak? No ale ona też dłużej będzie biła, bo... O, żeby te T-Rexy na górze mi się tam nie pobudziły. Kolejny 104? Kurde, i widzicie, można było oswoić. No, u mnie na serwerze 104 Brontozaur oswajałby się około 15 godzin na samych jagodach. Natomiast potrzebowalibyśmy 180 jajek żółwia. Jajek żółwia mam, nie mam jeszcze nawet 100. A, tym bardziej, że żółwie mi pozdychały tam w tej drugiej bazie. Takie raptory też warto, bo widzicie jeden gryz i mamy 30, nie? Jak jest taka grupa. Także musimy sobie w ten sposób radzić. Ja brałem wcześniej Giganoto po prostu na follow, na aggressive i on wtedy też coś tam zbierał, ale on tylko zabija, a mięso już nie zbiera, więc i tak musimy tą Argentivą niestety, ale dalej je zabijać. No a to oznacza jednak więcej czasu. Tak, no tak obliczyłem, że więcej czasu mi na to poszło niż normalnie. Myślałem, <laughs> wyglądało jak alfa parazaur. Zaraz tam też podlecimy, sobie zabijemy tego alfę. Level już raczej nie wpadnie, bo ta Argentiva to ma... No, bardzo blisko maksa jest na pewno, jest tam Alfa Raptor, to sobie go zdjemy. Primita nie potrzebuję, więc nie będę go gotował. Jednak nie, jeżeli macie siodło na Giganoto, no to wtedy oczywiście tak. Ja nie mam, więc oczywiście nie. Ale zobaczcie, ile tu jest ryb z kolei, nie? I to na tych rybach mógłbym sam jak dużo zebrać. Dobra, jakieś galoty tu nawet mi wypadły. Ale zawsze, mimo tego, że na przykład teraz zebrałem Argentivą, no to zdarzało mi się tak, że właśnie zebrałem niby Argentivą, ale jeszcze tak na wszelki wypadek sprawdziłem. I miałem kilka razy tak, że jeszcze w Alfie mimo wszystko były jakieś itemy, więc polecam za każdym razem sprawdzać. Mimo iż myślicie, że zebrało się, to jednak jeszcze może być coś w środku. Może już to usunęli, bo to było, no nie wiem, no, może już nie ma tego, tak? Może to był po prostu błąd i już tego błędu nie ma, aczkolwiek wątpię. Dużo błędów ciągle tutaj jest w grze przez naprawdę długi okres. Błędy, bugi w grze często zostają przez kilka nawet tygodni, prawda? Ciężko jest po prostu im naprawić, tak mi się wydaje.
Przy okazji, jakbym był Giganoto, no to on też ma atak masowy, więc tutaj wszystko w zasadzie bym zabijał na dwa hity, coś takiego. Argentivo niestety, ale trzeba się troszkę napracować bardziej. Takie paracery z kolei później. Znaczy ona jest silna, więc nie będę musiał jej leczyć na pewno, co jest też plusem. Ale minusem jest to, że nie w ogóle jej nie daję w level, bo ona i tak już ma maksymalny. Ona zabiła naprawdę około 100 Alf T-Rexów spokojnie. Myślę, że zabiła też 20 Alf Carno na pewno. Alf Raptorów, przepraszam, nie Alf T-Rexów, Alf Raptorów. Chyba powiedziałem niechcący T-Rexów. To dzięki niej w ogóle mam takie EQ, jakie mam. No dzięki niej i też trochę dzięki DOD, no bo jednak DOD, czyli Pteranodon latał po kryształach z tym capem, jak już, znaczy z tym movement speedem swoim, o którym wam mówiłem w poprzednim odcinku na temat właśnie moich dinożarłoków. No i tak wygląda zbieranie tego mięcha. No nie jest to jakieś ekscytujące, trwa to bardzo, bardzo długo. Później wam jeszcze pokażę właśnie, jak przylecimy do bazy, jak te mięso znika. Nie było mnie online, dobra, może nie online, ale one nie jadły od około 4 dni, więc zobaczycie, ile po 4 dniach mniej więcej tego mięsa schodzi. Pewnie ostro myszkę słyszycie, bo no muszę niestety tu wciskać ją, a może nie słychać, może się wygłuszy. Przy okazji jakaś tam chityna, co prawda na tych zwykłych serwerach nie są to duże ilości, ale zawsze to jest coś. Duży problem tutaj z tym cementing paste miałem, pamiętam. Powiem wam szczerze, no ja mówiłem już dawno, że nie ma opcji, żebym zrobił na tym serwerze bazę metalową. Po prostu by mi się nie chciało. Po prostu by mi się nie chciało. Ja tą bazę z kamienia budowałem około miesiąca. Mimo że grałem codziennie po naprawdę dużo godzin, to tą bazę z kamienia budowałem naprawdę bardzo, bardzo długo. Także z metalu by to trwało jeszcze więcej. Dodatkowo przetwarzanie na cementing paste, chityny na chityny i kamienia, prawda? Ewentualnie zbieranie żabą albo przetapianie metalu, przecież też dużo czasu. No jest to naprawdę katastrofa. I nie widzę też sensu specjalnie, bo jakby nic jeszcze tej bazie w mojej nic się nie stało na tego typu serwerze. Dobra, słuchajcie, póki co zapauzuję. Póki co zapauzuję i zaraz do Was wrócę. Już mi chyba zabiłem w ogóle każdy rodzaj dinozaura przez te 8 minut. Także ja jeszcze tu pozbieram i widzimy się za chwilę. Dobra, czas na powrót do bazy.
Kot wrócił do mnie znowu. Coś chce, chyba głodna. Jak widzicie, mam prawie całego kapa już zebranego. To jest w zasadzie samo mięso, no i tam skóra, wiadomo, no bo skóry też no, trzeba niestety się sama zbiera. Ale zaraz ją później wyrzucimy. Jeszcze do tego muszę jagody niestety zebrać. Trzeba będzie uruchomić Bronto, czego nienawidzę robić po prostu, bo one są tak cholernie wolne, że samo wyjście z bazy to jest 5 minut. No ale tam dwa razy tym ogonem kłapnąć, walnąć i w sumie będzie zebrane. Dlatego teraz od razu nakarmimy sobie. Myślę, że zacznę od T-Rexów. Chyba tak, niech będzie, że zacznę od T-Rexów. Zobaczycie, jak te 10 T-Rexów, bo tam chyba 10 w jednym miejscu jest, zżera te mięcho. Nie wiem, ten Giganoto w sumie Giganoto nie będę już karmił, ale on chyba i tak się tam załapie. Nie, dobra, Giganoto na razie zostawimy, nakarmimy resztę. Pamiętajcie, że w środku jest 10 Argentów, 10 Raptorów, kilka tam skorpionów, nieskorpionów. Skorpionom w zasadzie możemy podać też zgniłe mięso i szczerze to polecam, bo po pierwsze lepiej się nakarmią, po drugie, no jeżeli mamy zgniłe mięso nadprogramowe jakieś, to warto te mięso zużyć. Na przykład z Giganoto, tak jak ja mam. To właśnie sobie teraz wezmę przy okazji. Czekajcie, czekajcie. Widzicie? No nie wiem, ile to trwało wszystko. Pół godzinki, coś takiego łącznie te zbieranie całe. Widzicie, już resp jest od nowa cały, także to też jest spoko. Przyda mi się też te mięso zgniłe w drugiej bazie, bo tam też mam jakieś te skorpiony i w ogóle one tak, tak żrą te mięcho, że ono znika jeszcze szybciej niż te zwykłe i na większej ilości dinozaurów. Dobra. Nie wiem, czy poznajecie swoje niki. Niektóre osoby wciąż są na pewno na kanale, bo widzę, że ciągle tam komentują, piszą, także bardzo mi jest miło z tego powodu. Dobra, tutaj mamy koryto. To może zobaczę, pokażę wam, ile tak procentowo. O kurde, co tu się stało w ogóle? Ile tak procentowo? Dużo, zobaczcie, dużo nie mają. No to na pewno <laughs> nie wiem, czy starczy w ogóle na jedno koryto tego mięsa, co nazbierałem. Masakra. Mięsa jest, jak widzicie, sporo. Dobra, dawaj, bierz wszystko. Jak tak bierzemy takie ogromne ilości, to niestety będzie lag na pewno. I wrzucamy. Patrzcie, tutaj znika nam. Myślałem, że będzie trochę szybciej. Trochę też jagód pozbierała, no bo jak zabijemy jakieś tam roślinożerne, to też zbiera. Trzeba to wszystko będzie wyrzucić później.
Także leci całkiem szybko. 4 dni nie były karmione. Może T-Rexy trochę dłużej, reszta nie była 4 dni. T-Rexy tak chyba troszkę dłużej. Myślę, że może z tydzień nawet. One niestety muszą jeść po jednym, uzupełniają jedną, uzupełniają jedną, uzupełniają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czasami jest lag, więc nie myślcie, że już żarły, tylko po prostu one są zlagowane. A ja się nie mogę ruszyć. Mamy kolejnego laga, bo jak przenosimy tyle rzeczy różnych, to niestety, ale może nawet grę czasami wywalić. <laughs> Ale to jest z kolei... No, teraz nie będę mówił, bo nie wiem, czy w ogóle widać, że mówię. Ostro. Wow, niesamowite, że po prostu tyle czasu to zajęło. I chyba nawet było widać, bo widzę, że ta minuta chyba minęła przez taki lag, nie? Też przez to, że przy okazji się Prime Meat przetwarzał. Tu jest jakiś ostry błąd, zobaczcie. Czekajcie, jakoś tak trzeba wejść chyba odpowiednio. Dlatego te jajka też spadają. O kurwa. Wow. Dobra. Okej. Spoko miejsce. Jak tam na żarci już, czy jeszcze nie? O Jezu, możecie się pokazać. Dobra, już to widzę na jedzenie, chyba wszyscy nawet. I dlatego może też taki lag był, wiecie, bo akurat przenoszenie plus to przerzucanie mnie przez mapę. Także już na żartę. Można nawet zobaczyć, ile tego zjadły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Może inaczej polecimy. 5, 10, 15, 20, 20, 23 razy 20. Także dość sporo. Teraz kolejne koryta. Zajmiemy się tym korytem w środku. Te są roślinożerne. Także im trzeba będzie dać jagody, ale to też później, bo tych jest za mało na pewno.
Chciałem po prostu zrobić taki odcinek, żebyście zobaczyli, jak bardzo pochłaniająca czas jest ta gra, bo ona naprawdę pochłania czasu zbyt dużo i tak wiecie, no zawsze trzeba się zalogować, zawsze coś tam jest do zrobienia, zawsze coś jest <laughs> do nakarmienia. Niby głupie, niby nie głupie, no ale jednak, nie? Chcesz, żeby te dinozaury żyły i one też chcą w zasadzie żyć, może tak się wypowiem. Tutaj będzie znikało jeszcze szybciej, bo ich jest więcej, tak? I jednocześnie wszyscy jedzą. Także wow. Wow. Tyle. O tyle. What the fuck. A i zgniłe mięso niestety nie poszło. Zaczniemy teraz od zgniłego mięsa, żeby te skorpiony zjadły. O. Dobra, same skorpiony. Skorpionów jest tam, nie wiem, 5. Także żrą ostro. Także jeszcze... Dobra, tam wpadły kolejne. I słuchajcie. Ja pierdzielę. Koniec. Nakarmiłem 10 T-Rexów i trochę tych. Wilki, koty, kuny, lisy, raptory, żaby, skorpiony, argentiwy na górze. I jeszcze zostały tak, zostały jeszcze... Tam jest 10 domofonów, tam są T-Rexy, Spino i tak dalej. Tu są Karno i Dildosy, bo one z tego koryta mają, do tamtego nie sięgają. A już nie mam mięsa, a mięso było naprawdę w opór. To starczy jeszcze na nakarmienie tych ewentualnie domofonów. Także zaraz jeszcze do Was wrócę, no bo pokażę Wam jeszcze może jak one jedzą. Tą drugą bazę Wam pokażę, bo tam wszyscy są w ogóle wygłodniali tacy na maksa. Nakarmię te domofony, bo one dawno też nie były karmione. O ile się uda. Dobra. I byrby. Czas teraz na roślinożerne. Co prawda jeszcze mięsożerne nie zostały nakarmione, ale w międzyczasie też chcę zebrać brontozaurem te jagody, bo później jeszcze mięso i tak będę musiał zebrać i jagody na tamtą drugą bazę. Strasznie dużo czasu. Myślałem, że jak powiedziałem, że godzina, to trochę przesadzę, nie? Bo myślałem tak 45 minut. Ale Już minęło 30-40 minut łącznie, a i tak wszystkie dinozaury nie są nakarmione, nawet połowa w zasadzie nie jest. No może połowa jest w sumie. Tylko że jeszcze druga baza, drugi raz trzeba zebrać mięso dla mięsożernych. Jeszcze też dobrze by było zebrać mięso dla mnie, żebym sobie, wiecie, tam ugrillował to mięso i trzymał w lodówce, że jak się loguje, to zawsze tam mam na eskapadę, na wyprawę. Także słuchajcie, no ta gra jest naprawdę dla no-life'ów. Ja jestem takim no-life'em. Lubię grać w tą grę, naprawdę lubię grać w tą grę. To nie jest tak, że ja ją kręcę na siłę, że się zmuszam czy coś. Ale gdybym nie nagrywał tej gry, gdybym, no powiedzmy, nie robił teraz tak, że zajmuję się YouTube'em, no to bym w nią nie grał, bo nie miałbym kompletnie czasu na taką grę, bo jakby chyba rozumiem, dlaczego tyle osób u mnie ogląda, bo po prostu sami nie jesteście w stanie, nawet tam jeżeli macie komputer, który spełnia wymagania, macie grę, sami po prostu nie jesteście w stanie w nią grać, bo ona pochłania zbyt dużo czasu, naprawdę. Mimo że teraz i tak jakby troszkę ułatwiłem sobie, bo gram na tamtym drugim, no to jednak ta gra jest dla kompletnych no-life'ów. No ludzie tutaj niektórzy, wiecie, no jeżeli chodzi o wykluwanie, to już w ogóle ja na przykład zrezygnowałem po tym pierwszym wilku moim, bo to jest po prostu hamowa, no, że przy kecalu ja muszę siedzieć gdzieś 20 godzin, żeby się wykluło jajko, później 20, żeby jeszcze on przeszedł w tą fazę, że sam się może żywić. A z kolei granie na singlu to dla mnie jest jakaś porażka, nie? Bo to nie jest ani żadne wyzwanie, ani dla mnie nie jest to frajda żadna. Jest to po prostu nuda, to nie jest przetrwanie, jeżeli nie mamy z kim przetrwać, tak? Bo jeżeli jesteśmy sami, to i tak nie przetrwaliśmy, powiedzmy sobie szczerze. Dlatego, no nie wiem, ta gra jest, moim zdaniem idzie w złym kierunku i na pewno powstanie taka gra, która będzie miała podobny klimat, ale nie będzie pochłaniała takiego czasu, że musicie grać, no nie wiem, 50 godzin w tygodniu. Może przy 50 to jest przesada, tak w sumie. Chociaż, o, tam jest Alpha Raptor. Czy Brontozaur zabije Alpha Raptora? W sumie challenge accepted. Możemy podjąć takie wyzwanie. Czekajcie, tylko niech tam się podejdziemy do niego, niech stamina mi się odnowi. Może gamę zmniejszę, strasznie się odbija z tych platform. No właśnie też denerwująca bardzo rzecz, te platformy i to odbijanie się od nich. Dlatego zaraz zobaczymy.
Może 40 godzin. To też zależy, co chcemy osiągnąć w tej grze. Jeżeli gramy na PvP, musimy być codziennie zalogowani. Musimy codziennie czy to doładować amunicję, czy nawet chociażby sprawdzić, czy nikt nas nie owalił. Ten Alfa Raptor, nie wiem, czy ja go zabiję, bo on ciągle gdzieś tam odbiega i ja go nie dogonię. Ten ogon walnął go? Chyba go walnął. A może i nie. No w sumie nie. Zobaczcie, sam brontozaur póki co zjadł już około 200 tych Tinoberry, czyli tych czerwonych jagódek. Czyli każdy z tych dinozaurów w zasadzie będzie na tyle samo głodny, prawda? Dobra, niestety ten Alfa Raptor zniknął. Ja wracam do bazy tak szybko, jak to jest możliwe. Niestety nie jest to możliwe. I pokarmimy jeszcze resztę <laughs> dinozaurów. Masakra. Czuję się po prostu jak matka, która musi nakarmić dziecko, no. Albo ojciec może, jak musi nakarmić dziecko. O Boże, bryby. Dobrze, wróciliśmy do bazy tej mojej pierwszej, głównej. Jak widzicie, o, ale tu bieda. Wszystkie, no może nie wszystkie, ale znaczna większość, o Boże, dinozaurów roślinożernych zdechła. Na pewno zdechły ze dwa żółwie. O, ale zrobiłem, wiecie co odwaliłem? Nawet boby nie żyje. Nawet dwa boby nie żyją. Zabiłem boby. Zabiłem boby. O, ale bardzo mi przykro. Mogę je zawołać? Mogę zawołać? Chodź. Nie mogę zawołać. Czemu? Jest lag niestety. Zobaczcie, no. Ten akurat ma dużo chyba fooda ogólnie. No mamy laga jakiegoś. Nie mogę się... O, dobra już. Ten już zawołany. Ale możemy sprawdzić tam może jakimś żółwiu na przykład. Żółw 1300, no. One nie były karmione bardzo długo, naprawdę bardzo, bardzo długo. Dużo z nich zdechło. Wszystkie dodo umarły na pewno. Tych triceratopsów to umarło. No ciężko mi jest określić dokładną liczbę, ale no tak ze 4. Coś tutaj na pewno jeszcze takiego było, co zdechło. No musiałbym jakąś kalkulację zrobić, jakiś... Ale parazaury chyba przeżyły z kolei, także to jest dziwne. Ja je szybko karmię, bo one niektóre są w ogóle na resztkach swojej wytrzymałości. Od razu wrzucę im to wszystko.
To one się najedzą. Druga sprawa też, jeżeli chodzi o karmienie na przykład wodnych. Bardzo dużo trzeba mięsa, bo one też szybko pożerają. Tak jak giganoto w zasadzie. Zobaczcie, jak jagody szybko wcinają. No i takie karmienie będzie trwało teraz dość sporo, bo one muszą to wszystko zjeść. Tym bardziej, że to są jagódki, więc muszą to szybko po jednej jagódce, która daje tam troszeczkę tylko. Jakiś ham mi poniszczył feeding trouty, po prostu zrobił demolish, bo czemu nie? Nie było mnie tutaj przez ponad 4 dni, to można. No i jeszcze potrzebuję zabrać mięso dla tych wszystkich pozostałych, bo one też mi się wyłożą, a szkoda by było w zasadzie jakiegoś tam tych krokodyli, ale one były też karmione w zasadzie jakoś całkiem... Wow, skorpiony to w ogóle mają prawie fulla, ale nie wiem czemu. Full. Na pewno nikt ich nie karmił, ale dziwne. Także może tego mięsa nie będę im dawał w sumie. Nie chce mi się już. O kurde, mamo, to co ty? Ty jesz? Ty jesz czy nie ty jesz? Zobaczcie, 5000 nie miał. No też zależy od dinozaura, jak to szybko spadło. Zobaczcie, tutaj jest jakiś... Jacyś ludzie się u mnie w ogóle na bazie respią, zauważyłem. Nie wiem, czy w środku bazy. Mam nadzieję, że w środku bazy nie mogą z kolei. Nawet do środka nie wchodziłem już od bardzo, bardzo długiego czasu. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie, chyba nikogo. W środku akurat chyba nikt się nie zrespił. Bo inaczej oni nie mogli wejść niż się respiąc. No, także tutaj wszystko jest. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Taki chciałem wam zrobić jakby... Chciałem wam pokazać, na czym polega też ta gra. Z tej strony mniej przyjemnej, z tej strony, którą niestety no, trzeba mimo wszystko wykonywać, a nie chce się. Chciałem wam też pokazać jakby zaplecze może trochę tego, jak wygląda nagrywanie tego wszystkiego, bo jeszcze nie wszyscy wiedzą, że to aż tyle czasu potrzeba. Dzisiejszy odcinek, mimo że też jeszcze nie skończyłem wszystkiego robić w zasadzie dzisiaj, no trwał nagrywanie go ponad godzinę póki co. Także bardzo dużo czasu, no ale już nie będę tam przedłużał, nie będę już powtarzał tam więcej po prostu tego karmienia. Widzimy się, mam nadzieję, wkrótce przy innych seriach. Zapraszam Was naprawdę bardzo do GTA, szczególnie nowa seria i do innych. O, tam kolejny, zobaczcie, leży. O co chodzi w ogóle, o co chodzi? I do innych serii również. Mam nadzieję, że będziecie oglądać wszystko. Dzięki bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć.